Dzisiaj z uwagi na brak MiCI i z uwagi na brak jasnych regulacji, instytucje finansowe w Polsce nie mogą posiadać ani dostarczać produktów opartych o kryptowaluty. Banki dzisiaj w Polsce nie są w stanie dać ekspozycji użytkownikom na ten rynek. Dla tradycyjnego Kowalskiego, który dzisiaj rzeczywiście w tym tradycyjnym rynku przez swoją bankowość, przez konto brokerskie, czy to w mBanku, czy to u innego brokera, nie jest w stanie dostać dostępu do tych instrumentów, no bo po prostu regulacje na to dzisiaj nie pozwalają.
Ten obraz faktycznie w Polsce jest szczególny, bo Polska faktycznie wyróżnia się na mapie Europy. Chyba są tylko 3 kraje w Europie, które nie implementowały MiCI i to też powoduje, że instytucje finansowe są trochę w szachu. Regulacje w Europie doprowadziły do tego, że pomimo, że na przykład my w Polsce widzimy kierunek regulacyjny, który może zmierzać do tego, żeby ten rynek był znacznie ograniczany, to jednak regulacje stały się tym impulsem w Europie, które doprowadziły do tego, że krypto i bitcoin znalazły się w mainstreamie.
Ale obojętnie co będzie się działo z naszymi regulacjami, jakby te usługi będą świadczone, inwestorzy polscy będą inwestować, no tyle, że nasza gospodarka na tym nie zarobi.
Dzisiaj chcemy kupić bitcoina przez bank. Nie możemy. Ale co możemy? Możemy na polskiej giełdzie uplasować spółkę, która ma akcje płynne, które można tradować, handlować nimi. Spółka kupuje bitcoiny, załóżmy. Te bitcoiny wchodzą na bilans spółki, co pokazuje realną wartość bilansową firmy. Co powoduje, że akcje będą najprawdopodobniej tradowane na poziomie wartości bilansu plus premia spekulacyjna nad tym na przyszły wzrost. I na tym wyrósł cały MicroStrategy i te rzeczy dzisiaj na polskiej giełdzie się dzieją. Zwiększa to adopcję, dostępność i ilość podmiotów, które z tego korzystają i prędkość ucieczki, którą złapał teraz Bitcoin, powoduje, że według mnie to jest aktywo już nie do zabicia nigdy.